Witam, z tej strony Mazda 380. Dzisiaj gramy na Mazovia Roads i dzisiaj wam pokażę, jak wygląda cała mapa. W zasadzie wszystkie miejscowości i te miejsca. Tutaj jesteśmy właśnie w starym BMW, które kiedyś było, a teraz jest zmienione na inny model. A więc no na początek to komis Lasy Bure się zmienił. O tak teraz wygląda. Tutaj komis. O, jednak jest, ale pewnie inny model BMW. A więc jedziemy. Tutaj też cmentarz się zmienił. Zmieniony został. Tam jak widać w oddali wiatraki się kręcą. Dodaliśmy wiatraki. Zmienione też zostało ten drogowskaz, jest bardziej taki zakrzywiony. Tutaj też zmieniliśmy. Dodano też belki siona. Uczen. Jesteśmy w Węgrzynowie. A więc jeszcze zapomniałem powiedzieć, zmieniliśmy grafikę gry na taką bardziej realistyczną, bo tamta była taka ciemna, ponura. Tutaj sobie jedziemy przez Węgrzynowo. Kiedy za może kilka miesięcy będzie się dało tą drogą dojechać do Makowa Mazowieckiego, bo raczej za kilka miesięcy powinien być Maków w tej grze. A więc teraz właśnie skończyliśmy jechać przez Węgrzynowo, tam dalej się buduje. W zasadzie ja buduję tą Węgrzynowo teraz. No i jedziemy. Tutaj wszystkie domki. Wszystko jest ok. Te koła się trzęsą. O! O cholipka. Wianka walnąłem <laughs> na traktorze. Dobra. A więc jesteśmy w Lasach Burych teraz. Tutaj są domki. Tutaj taki Janek. A, i jeszcze zapomniałem powiedzieć. Dodaliśmy menu. Regulamin. Jest. Pojazdy. Jak uruchomić pojazdy. Tutorial. Da, a więc Jedziemy sobie. Jesteśmy w Krasińcu. Objazd do Krasnosielc. Bo ja planuję zrobić drogę do Krasnosielca tędy. Zamiast przez Przasnysz. No i ten. Idziemy sobie. Tam jest domek Stach. Zaparkowane auta. I tutaj coming soon. Tam będzie nowa miejscowość Wielodróż. Tutaj bizon taki zaparkowany. No i ten. Jedziemy sobie. Teraz. Łop. Darłowo moment. <laughs> Bo w Darłowie też są takie barierki. Jeszcze odświeżony został most i tutaj jeszcze odświeżone zostało to. Zobaczcie, wjeżdżamy sobie tutaj. I patrzcie. Odświeżona została ta kafeteria, tak zwana, no. Tutaj są obrazki, wszystko. Ładna taka dachówka. No i jedziemy dalej. Pętla Szlasy Górę. Teraz jedziemy w stronę Przasnysza. Krasne 2. A i jeszcze tutaj pokazuję. Jest remont Huzara i będzie inny Huzar. Będzie inny model Huzara. Teraz jest w budowie. No i tutaj zostało otworzone trochę drogi do strony Przasnysza. To jest, jakby ktoś nie wiedział, cukrownia z 46 roku. Z 1946. Cukrownia Krasińskich. Niestety już nie funkcjonuje. Teraz jedziemy na Krasne. No i tutaj jest dawny odbiór paczek, już tutaj się nie odbiera paczek. Zmieniono też modele, tutaj jest star. A i tutaj jeszcze zmieniono, zobaczcie, dodano pole. Tutaj jakby jest trochę ładniej teraz, bo tak to było tak smutno. Tutaj jest, no wiecie, ta kable. Tutaj domki postawiłem, bo takie są w realu. Pole. I tam jeszcze wiatrak się kręci, widać. Tutaj pajace widać jeździć nie umieją.
No i jedziemy. Do zobaczenia, gmina Płoniawy Bramura, powiat przasnyski, gmina Krasne. No i jesteśmy w Krasnych. Tutaj domki. No i tam jest dalsza część Krasnych, która też zostanie kiedyś otworzona, nie powiem kiedy. To tajemnica. No i teraz sobie wchodzimy tutaj, możemy sobie wziąć pizzę. Tutaj ogólnie bar jest, obrazki, te inne. Da, ścigamy się z nim. Ne, prześcignął nas. Szybsze auto ma. <laughs> O! To jest Jesus! Powiat makowski, gmina Płoniawy, Bramura, Krasiniec. No i tutaj uważam ładnie jest odnowione, o tu. Ładnie odnowiłem. Dobra, a więc skręcamy sobie tutaj, bo tutaj jest nowa droga. Taka strasznie polna. Dosłownie polna. Obrzydliwa. W sensie obrzydliwa w realu, bo kto by chciał jeździć taką drogą, gdzie się jedno auto mieści. Tutaj jesteśmy coraz bliżej tych wiatraków, co się tam kręcą daleko. Ale na pewno jesteśmy bliżej tych wiatraków niż wtedy na spawnie, kiedy się zrespiliśmy. Wiatraków na mapie są 3. Tutaj 2 i tam jest jeszcze o tam, w Węgrzynowie. Tutaj widać, ładnie się kręcą. I ta droga polna prowadzi z Krasińca do Węgrzynowa. Teraz zobaczycie, że będziemy w Węgrzynowie. No i jesteśmy w Węgrzynowie. Znaków drogowych na tej drodze nie ma, bo jest zbyt dziadowska. A więc to było tyle na ten odcinek. Widzimy się w następnym i do widzenia.